Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Rooney. I w tym filmiku chciałem wam wszystkim bardzo, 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 bardzo podziękować za to, że niedawno stuknęło, to znaczy się chyba nawet wczoraj, stuknęło mi 1200 wyświetleń filmików. Jestem z tego tak bardzo zadowolony, że po prostu nie wiem, czy po prostu mam się tak cieszyć, że nagrywać 1000 filmików, czy po prostu nagrywać po jednym, ale porządnym filmiku. Teraz właśnie znalazłem nowy serwer w Minecrafta Survival Games, więc będziemy z niego nagrywać Survival Games, bo pierwszy odcinek się ukazał, ale drugiego jeszcze nie ma, bo po prostu jak już niedawno wspominałem, że nie mam za szybkiego internetu, to i o, coś tutaj nam skacze, slime, nie mam za szybkiego internetu i po prostu taki filmik półgodzinny by mi się przesyłał bardzo długo, więc to nie ma sensu nawet. A więc jeszcze raz dziękuję wam wszystkim bardzo za te 1200 wyświetleń i 21 subów teraz jest bodajże. Tak mnie to motywuje, że po prostu już myślę, że już niedługo będzie szybszy internet, więc wtedy to już będzie mi o wiele, wiele łatwiej, więc dziękuję. Łapkujcie wszystkie, jak chcecie filmiki, jak się podoba. Jak nie podoba, to wiecie, łapka w dół. Dzięki bardzo za to 1200 wyświetleń. Jeszcze raz, dzięki, na razie.